Dzień dobry, serdecznie witam. Po dłuższej przerwie są znowu targi w Kielcach. Targi poświęcone fotowoltaice. Enex Nowa Energia, 23-24 luty 2022, czyli czwartek, piątek. Na tych targach ja będę. Szkoda tylko, że targi Kielce wysyłają mi różne zaproszenia na maile, na przeróżne targi, a na targi, które mnie interesują, poświęcone fotowoltaice, mi nie przysłali. Ale co zrobić? Ważna sprawa, wejście na targi jest za darmo, pod warunkiem, że wcześniej się zarejestrujecie. Proszę bardzo, wstęp wolny po zarejestrowaniu się. Na dole pod tym filmikiem ja pokażę, dam Wam link do tej strony, żebyście nie musieli szukać tych targów. Ja na nich będę. Będę na nich 23 lutego, ponieważ są bardzo ciekawi wystawcy i będę chciał kilka rzeczy zobaczyć, popytać się. Nie będę z nich robił relacji, od tego są lepsi ode mnie, na przykład Waldek. Ja po prostu jadę tam po wiedzę, żeby zobaczyć to, co mnie interesuje. Więc jeżeli wy chcecie zobaczyć też te rzeczy, no to przyjedźcie na te targi, zobaczcie je sobie. Tutaj jest ta lista wystawców, ona jest dość długa, fajna. Bardzo dużo firm, które wszyscy znamy, jeżeli chodzi o fotowoltaikę. Nowości. Ja dzisiaj dowiem się też od jednego z moich znajomych o jego nowościach. Na ten temat nie mogę nic powiedzieć, ponieważ zastrzegł sobie prawo do tego, żeby ta informacja była premierą na targach, ale naprawdę jest to fajna rzecz, która mnie zainteresowała. I myślę, że w tym momencie to już wszystko, co chciałem Wam przekazać. W Kielcach fajny dojazd, duże targi, fajne miejsce. Do usłyszenia.